Halloween, Halloween i po Halloween, ale ja tu jestem z innego powodu, aby przypomnieć wam, że razem z przedsprzedażą Ironwooda, z specjalnym zestawem kart promocyjnych, także ruszyła promocja na mroczne tytuły, które możecie zamówić jeszcze do środy, aby przygotować się na jakieś inne wieczory grozy albo po prostu na przyszłoroczne Halloween. I pierwszym z nich jest oczywiście Dead by Daylight. Dobrze wam znana gra z IP komputerowego, gdzie jedna osoba wciela się w czarnego charaktera, pozostali wcielają się w ocalałych, muszą uciec, ten ich musi złapać. No zabawa rewelacyjna i to jest gra właśnie jeden na wszystkich, więc to jest też bardzo ciekawe. Razem z Dead by Daylight ruszyły także promocje na obydwa dodatki wprowadzające nam, nie tak, tak, wprowadzające nam nowych czarnych charakterów, nowych ocalałych, więc możecie sobie jeszcze bardziej rozbudować tą grę. Ale to też nie jest wszystko, ponieważ w promocji jest gra dwuosobowa Zombiaki 2 Atak na Moskwę, gdzie jedna strona wciela się w ludzi, muszą bronić barykady, żeby przetrwać noc, druga strona znowu wciela się w zombiaki, musi przebić się przez tą barykadę, żeby zawładnąć nad światem jako zombie. Kultowe gry grozy, niesamowita przedsprzedaż, nie przegapcie tego.